Cześć wszystkim, tu Marysia oraz moja siostra Maja.
Hejo!
I ja mam 22 lata, Maja ma 11.
12. 12.
11, 11,5.
Cicho!
Witamy Was w podcaście, który się nazywa Bez Sensu.
Czekaj, bez sensu musimy razem. Witamy Was w podcaście bez sensu mamy być razem! No.
Zgubiłam się, dobra, jeszcze raz. Dzisiaj będziemy mówić o różnych rzeczach bez sensu. Między innymi, Maja, wiesz, dzisiaj jest 19 maja i to jest dzień mycia samochodów.
Serio?
Serio.
W sumie to nie mam samochodu.
Ja nawet jak jeździłam samochodem, to go nigdy nie umyłam. Ja właśnie wróciłam z Hawajów. Byłam tam 3,5 miesiąca.
I kogo to interesuje? Bo wszyscy to wiedzą z YouTube'a.
No tak, jeżeli nas nie znacie, to mamy kanał na YouTubie, nazywa się Zwariowani i nagrywamy tam takie różne filmy.
Takie różne filmy. <laughs> Najlepiej.
No jeżeli ich to interesuje, to sobie znajdą, ale zakładam, że tam ktoś nas zna, ktoś nas nie zna. Nieważne. Byłam 3 miesiące na Hawajach. Stwierdziłam, jak byłam na tych Hawajach, że chciałabym zacząć nagrywać podcast. Bo słucham podcastu Davida Dobrika, bardzo mi się spodobał. Stwierdziłam, że kurczę, możemy zacząć nazywać... To takie...
No co tak dogadasz mi się nudzi?
Maja tutaj ziewa, ziewa mi przed nosem, mi ziewa teatralnie.
No bo to jest tak nudne te twoje gadanie, no że ten...
Ale nie, ja chcę powiedzieć ludziom, dlaczego my to w ogóle nagrywamy.
Dobra.
Nagrywamy ten podcast, bo mi się zamarzyło, że będziemy nagrywać taki podcast, który będzie totalnie bez sensu i będziemy gadać o czymkolwiek chcemy, nie wiem, 20 minut, pół godziny, zobaczymy, ile nam wyjdzie. Więc jeżeli macie jakieś fajne pomysły, o czym możemy mówić w tym podcaście, to dawajcie znać, najlepiej gdzieś tam w komentarzach na Instagramie. Plan jest taki, że będziemy tutaj mówić o różnych rzeczach bez sensu, o naszych filmach, o tym, co się ostatnio
Mówiłaś to już 3, 4 razy, że będziemy gadać o rzeczach, które są bez sensu.
No dobrze, w ogóle mam ciekawostkę bez sensu na dziś. Czy wiedziałaś, że Ziemia pędzi przez kosmos z prędkością 109 km na sekundę?
Nie. No co się tak na mnie gapisz? <laughs> Gapisz, że jakbyś chciała mnie zabić.
Pamiętaj, żeby mówić najlepiej cały czas głośniej,
Bo...
bo nie będą cię słyszeć.
Ale jak będę mówiła głośno, to mnie będą słyszeć.
Generalnie nie, znaczy w sensie, <laughs> jeżeli będziesz czasami mamrotała, to nie będą cię słyszeć.
Mam cię.
Nagrywamy to na telefonie, nie mamy pojęcia, co robimy. Ja nawet nie wiem, jak się wrzuca podcast do internetu w tym momencie, ale stwierdziłam, że się dowiem. Najpierw to nagramy, a później będę ogarniać, jak to się robi. Co mi powiesz ciekawego?
Dobra, mam dla ciebie taką, znaczy pytanie.
Dobra, gramy w 10 pytań.
10 pytań? Dobra.
Pierwsze pytanie. Tak na zmianę będziemy mówić. Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Mam wielkie oczy?
Tak.
Ale te w sensie, że mam źrenice ogromne, czarne?
Nie, masz takie małe źrenice, tylko masz takie jakby takie duże oczy. No normalnie się tak na mnie gapisz strasznie, że ja się boję.
<laughs> Nie wiem. Takie są.
<laughs> Dobra, no to teraz ty.
Czyli mam ci zadać dowolne pytanie.
Tak.
Dobra.
Już zadałaś. Teraz ja.
<laughs> Jaka jest twoja...
Ale teraz ja zadałaś pytanie.
No dobra.
Dlaczego lubisz chodzić w kucyku na boku?
Lubię chodzić w kucyku na boku, ponieważ jak mam kucyk z tyłu głowy, to wyglądam łyso, wyglądam jak ziemniak. A jak mam kucyk na boku, to przynajmniej widać, że mam włosy. Poza tym uwielbiam Jojo, Jojo Siwa, jak ktoś... No, może ktoś kojarzy. I ona właśnie ma...
Wszyscy znają Jojo. No to jest logika!
No dobrze, ale może ktoś nie zna.
Dobrze.
Więc ja lubię Jojo, Jojo nosi kucyk na boku i ona jest na to za stara i ja jestem na to za stara i obie się z tego cieszymy, tak.
Jej.
Kolejne pytanie do Mai. Nie wiem, o co cię zapytać. O co byś chciała być zapytana? Czy właśnie zmarnowałam moje pytanie? <laughs>
<laughs> Tak. To ja tak tylko czekam, żebyś zmarnowała pytanie, bo to jest śmieszne.
Okej, pytanie ode mnie. Co było najfajniejsze, jak ja byłam na Hawajach? Co ci się najbardziej podobało w moim niebyciu tutaj? Jeżeli słyszycie dziwne szumy, to dlatego, że nasza mama otwiera lodówkę. <laughs>
Albo że ptaki śpiewają. Dobra, no to w sumie to nie wiem. Może dlatego, że miałam wolny twój pokój i siedziałam sama w domu.
Co robiłaś w moim pokoju?
Angielski miałam i wszystko. W sumie, znaczy dużo rzeczy. Jakbyś ty była, to byś się czepiała o angielski, mój na pewno. Ty się zawsze czepiasz. I przestań!
Czy ja się czepiam?
Tak, i przestań powtarzać tak sobie w sensie w ustach tak te moje słowa, bo to jest wkurzające.
Czepiam się? Powtarzam sobie w ustach twoje słowa? <laughs> Nie wiedziałam o tym.
Tak robisz coś takiego. No czekaj, mów coś.
No bla, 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 bla. <laughs> Naprawdę?
Tak, robisz coś takiego, dokładnie, tylko tak, żebyś jakbyś musisz zanotować to w swoich ustach.
Nie, może, bo wiesz co, ja sobie cały czas myślę, jak ty do mnie teraz mówisz, że mamroczesz pod nosem. I ja ci chcę, tak, znaczy, nie, w sensie, że mówisz trochę za cicho, to sobie myślałam, że mówisz za cicho i chciałam ci przestać mnie papugować.
Serio? Mam katar, więc.
Ona, słuchajcie, ona teraz cały czas rusza ustami, jak ja mówię.
No właśnie, i właśnie ty to robisz!
Okej.
I ten podcast jest bez sensu.
<laughs> Czyli osiągnęłyśmy sukces.
Tak.
Okej, więc cały czas sobie myślałam, <laughs> że ona mi tu jeździ krzesłem w górę i w dół. Rozpraszasz mnie, nie jeździ tym krzesłem. Dobrze, daj mi się wysłowić.
Spokojnie. Więc chodziło mi o to, że ty coś mówiłaś i ja cały czas chciałam ci powiedzieć, nie rozpraszaj mnie tym krzesłem.
Idę się O Boże, nie mogę nabrać powietrza.
Dobra, o co mi chodziło?
Nie, musisz zatkać twarz, bo ja się nie mogę.
Dobra, zatykam twarz, nie patrz na mnie. Postawimy ścianę między sobą. Więc jeżeli... Co ja w ogóle chciałam powiedzieć, bo się zgubiłam w tym momencie. Chciałam ci jakoś uprzejmie powiedzieć, żebyś mówiła głośniej, ale nie chciałam ci przerywać, więc może tak bardzo usilnie myślałam o tym, co zrobić z tą sytuacją, że aż zaczęłam powtarzać twoje słowa w mojej buzi.
Słowa mojej buzi. Nice.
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 Kolejna część tego podcastu to żart. Żart bez sensu.
Wiesz, dlaczego małpy nie chodzą do szkoły?
Mopy czy małpy?
Małpy.
Małpy? Nie.
Też nie.
<laughs> Spodziewałam się jakiejś błyskotliwej odpowiedzi. Dobra, ja mam lepszy.
No właśnie, o to chodzi.
Co mówią na Hawajach, kiedy robi się późno i trzeba iść spać?
Good night, sleep tight.
Honolulu.
Aha.
No. <laughs> Honolulu to stolica Hawajów, jakby coś.
No, ale czekaj, hono.
No, Honolulu, że chodź no spać. Honolulu. Lulu. <laughs>
<laughs> Sama to wymyśliłaś?
Nie, wygooglowałam. <laughs> Porozmawiajmy teraz o czymś, co ma sens, tak dla odmiany.
Ale to, ten podcast się nazywa Bez Sensu.
Chciałam poruszyć temat z ludźmi, komentarze na YouTubie, bo YouTube, słuchajcie, wyłączył mi komentarze na całym kanale. Nie da się komentować nigdzie, ponieważ sobie wymyślili, że trzeba chronić dzieci, więc wszystkie kanały, na których są dzieci, powyłączali tam komentarze.
Serio?
No, ale dziwne jest to, że nie wyłączyli na wszystkich kanałach, na których są dzieci. Są kanały, które prowadzą dziesięciolatki i im nie wyłączyli komentarzy, a nam wyłączyli komentarze, mimo że zrobili to wtedy, kiedy byłam na Hawajach, więc na wszystkich filmach byłam ja. Dobra, wiem, że czasem wyglądam jak dziecko, zazwyczaj często, ale no nie rozumiem, to jest tak nielogiczne,
Ja się czuję obrażona.
więc na naszym kanale nie da się komentować.
Ale możecie komentować na pierwszym lepszym zdjęciu
Pod Instagramem. Pod Instagramem. <laughs> Że jak pod sklepem. Nie da się z tym nic zrobić.
Więc lipa!
Lipa.
No i Maryś...
Dobra, zmieńmy temat. Za dużo mówimy już o tym.
Dobra. Żart, może to jest fajne. Ten piękny dzień jest śliczny i ja właśnie układam wiersz biały. I dlaczego ty powtarzasz słowa po mnie, no?
Naprawdę powtarzam? Nie, może tak bardzo się skupię. No. <laughs> Słuchajcie, Maja właśnie poszła do łóżka, żeby wziąć poduszkę, żeby mi przywalić tą poduszką.
O, zrymowałaś!
Poszła po poduszkę, zamachnęła się, żeby mi przywalić. Ała! I tak się zamachnęła, że walnęła w lampę.
No i dobrze ci tak.
<laughs> Właśnie nagrałyśmy dla Was film, który jest testowaniem lifehacków, letnich lifehacków. Było przy tym dużo żartów, także jeżeli chcecie się pośmiać, to koniecznie obczajcie film.
No. I ten podcast, bo właśnie go przejacie. I Marysia znowu powtarza po mnie wyrazy.
Tak. Znowu? Przepraszam, dobra.
Weź się, weź, czekaj, bo ci zaszyję buzię.
Ale to jest dziwne, bo nigdy wcześniej tak nie miałam. Może ja to robię dlatego...
Ale ja mówię wyraźnie, no.
Dobrze, przepraszam.
I przepraszam cię, drze, drę, drze, drze, drę, drę.
Postaram się kontrolować. Story time. Jak opowiedzmy ludziom, jak wracałam z Hawajów.
Nie. To jest nudne.
Słuchajcie, ale miałam 7...
Lepiej opowiedzmy o tym, co ja robię.
No dobra, to najpierw po moim powrocie z Hawajów 2 minuty, później te 2 minuty.
Dobra.
Wracałam z Hawajów, miałam 7-godzinną przesiadkę w San Francisco. Miałam w sumie 4 loty, cała podróż trwała ponad 30 godzin i 7-godzinna przesiadka w San Francisco była najgorszą przesiadką w życiu, bo akurat wyszłam z 5-godzinnego lotu z Hawajów i siedziałam na najgorszym siedzeniu na świecie, bo siedziałam w ostatnim rzędzie, zaraz przy łazienkach, więc łazili tam ludzie, załatwiali <laughs> swoje potrzeby i musiałam akurat tam siedzieć, nie było żadnego innego wolnego miejsca i te siedzenia w ostatnim rzędzie nie można się było nawet normalnie oprzeć. Maja, przestań po mnie powtarzać.
Ale ty też tak robisz, więc chcę ci pokazać, jak to jest.
5-godzinny lot. W środku nocy. Jestem zmęczona, chciałabym spać, ale moje siedzenie nie odchyla się do tyłu. Za każdym razem, kiedy próbuję zasnąć, to głowa mi leci w przód, ja od razu mam drgawki i nie mogę spać. Ląduję w tym przeklętym San Francisco, jestem tak zmęczona, że nie wiem co. Wszystkie siedzenia tam są pooddzielane podłokietnikami, których się nie da podnieść, więc nie mam się gdzie położyć. I stwierdziłam, że dobra, nieważne, położę się na środku lotniska na podłodze. Na szczęście w niektórych częściach był dywan, więc znalazłam taki trochę cichszy zakątek, położyłam się na podłodze, przykryłam się kocem i sobie spałam na lotnisku. I to trochę mi pomogło przetrwać.
Chodzę.
Naleśnika masz? Naleśniki, Boże, jak ja się stęskniłam za naleśnikami. 3 miesiące bez naleśników. Bo ta farma, na której byłam, przepraszam, jeśli słyszycie, jak tutaj mlaskam, ale narobiłaś mi smaka, nie jestem w stanie nie jeść. To tam można jeść tylko rzeczy, które są surowe i wegańskie, bo ci właściciele farmy uważają, że to jest najzdrowsze odżywianie i chcieli stworzyć takie miejsce, gdzie ludzie będą mogli przyjechać i właśnie jeść surowo i wegańsko i żeby nie mieć tam, wiecie, żadnych pokus dookoła, no bo wszyscy dookoła będą jedli surowo i wegańsko. Pierwszy miesiąc był super, bo ja w ogóle byłam na tej samej farmie w tamtym roku, więc wiedziałam, jak to będzie i w tamtym roku nie byłam, jakby nie miałam dość tego jedzenia, ale w tym roku tak, no po dwóch miesiącach miałam już tak dość tych wszystkich owoców, znaczy one dalej były dobre, Ale miałam wrażenie, że cały czas jem to samo. Także jak wróciłam do Polski, to dalej będę jeść głównie wegańsko, ale naleśniki, ziemniaki, zupa, zupa jarzynowa, rozumiesz to, Maja?
Mniam! No.
Także stęskniłam się za naszym polskim jedzeniem. Pewnie się niedługo stęsknię za jedzeniem na Hawajach, ale no, naleśniki są dobre.
Dobra, teraz znowu wracamy do jakichś rzeczy bez sensu.
O, znalazłam fakt bez sensu.
Fakt bez...
Wygooglowałam, kolejna rzecz, wygooglowałam.
No. <laughs>
Wiesz, że mleko jest cięższe niż śmietana?
Wiem.
Wiesz dlaczego?
Bo mleka jest więcej, a śmietana jest... No nie!
<laughs>
No Jezu,
Znowu mówię.
<laughs> Daj tą poduszkę.
Wiesz dlaczego? Bo znowu mówiłaś cicho. <laughs> Ale wiesz, że jak nie przywalisz, to oni tego nie widzą. Przemoc! To jest przemoc.
Ale nie, ale przynajmniej się nauczysz, że przestań tak mówić, bo to jest wkurzające.
Przepraszam, ja tego nie kontroluję.
A wiesz, dlaczego tak mówiłam, że wiem? Żebyś właśnie powtarzała, żeby cię walnąć.
Dobra.
No, i nie wiem, dlaczego ta śmietana jest cięższa od mleka, albo mleko jest cięższe od śmietany.
Mleko jest cięższe od śmietany, bo tłuszcz jest lżejszy niż woda, a śmietana jest bardziej tłusta niż mleko.
No to tak. A no tak. No.
Więc litr śmietany...
Ale to jest sensem.
No dobra, to dobra, pomińmy to, nieważne. O czym teraz możemy pogadać? O jakiejś rzeczy, o których ludzie chcą bardzo usłyszeć, o czym się nie mówi.
Wiem, wyznania.
Wyznania. No jakie masz wyznanie?
No to moje wyznanie
Nie stukaj, bo oni to słyszą.
jest takie, że nie lubię szkoły. <laughs> No właśnie.
Kto lubi szkołę? Klub lubienia szkoły? Uuu. <laughs> Nie, ale da się lubić szkołę. Jak byłam w Ameryce, to lubiłam szkołę.
Ale to chodzi mi o polską szkołę, która jest... Aaa! Przestań!
<laughs> Czy ja to znowu robię?
No nie, ja kończę z tym. Pa ludzie, bo ona jest straszna. Naprawdę, to jest okropne.
Przepraszam. Dobra, będę siedzieć tyłem do ciebie. Będę się odwracać, tylko ona wyszła.
Idę jeść naleśnika.
No chodź, trzeba chociaż zakończyć ten podcast.
No, dobra, to siedzisz tyłem.
Dobra, ja siądę tyłem. Nie wiem, opowiedz, co śmiesznego się ostatnio przytrafiło w szkole.
W szkole się...
Największy przypał w szkole.
Przypał?
Przypał.
Mój.
Twój.
Dobra, mój przypał to akurat jest idealny. Gadałam sobie z panią po angielsku. Poszłam, no, z panią od angielskiego, po angielsku.
Jaką panią? Okej, po angielsku.
No i później był dzwonek i poszłam sobie na lekcję polskiego. No i tak przychodzę sobie do pani po schodach i do niej takie, no, do pani od polskiego. Hi!
<laughs> A co pani na to?
Takie, no w sumie to nie wiem, no takie jakby... <laughs>
Ale ja też tak często mam, jak jestem...
Ja nie potrafię tak gadać w jednym języku, tak nie umiem gadać.
Wiem, że jak się zmienia języki, to się trudno gada. Wiem, zawsze tak mam.
No, to jest straszne. I znaczy pani tak, dzień dobry. Znaczy chyba, nie pamiętam. Nie, coś powiedziała, ale już nie pamiętam, bo to było dawno.
To ja tak zawsze mam, jak wracam z Ameryki, to często komuś coś odpowiem po angielsku, tak zupełnie przypadkiem.
To było jakieś 2 tygodnie temu.
Albo wczoraj do taty powiedziałam yes, bo gadaliśmy o jakiejś marce samochodu, Subaru Outback.
Tak? A no. Yes.
I on mówi, że nie Outback, tylko Outback. I ja powiedziałam yes. <laughs> Tak zupełnie przypadkowo. I często tak mam.
No ja też.
Co ten budzik od piekarnika od nas chce?
A. <laughs> I przestań!
<laughs>
Nie! Nie! Dobrze! Nie!
Dobra, okej, odwracam się, no.
Nie!
No mów.
Nie! Koniec tego! Zakończymy ten podcast. Ludzie, słuchajcie, ona jest straszna, nigdy nie wolno wam rozmawiać z Marysią Krasowską, ponieważ papuguje wszystkich. I do widzenia!
Przepraszam.
To już wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie łapki w górę i polecajcie.
Ale w podcastach nie ma łapek w górę.
Wiem, o to chodzi.
Okej, rada bez sensu.
I udostępniajcie tego podcasta znajomym.
Tego podcasta to się tak odmienia?
Nie wiem.
Może ten podcast?
I udostępniajcie ten podcast znajomym i mamy nadzieję, że wam się podobało i wiem, że to już mówiłam. Przestań mi!
<laughs> Czy ja to dalej <laughs> robię? Ja się tak bardzo skupiam na twoich słowach i tak bardzo chcę coś wtrącić.
<laughs> Cicho!
Dobra.
Przestań mi papugować. Pa!
A, czekaj, nie.
Nie, koniec.
Podcast będzie raz w tygodniu, także za tydzień będzie nowy podcast. Dobra? Pa!
W którym mnie nie będzie.
Będziesz.
Nie będzie, bo papugujesz mnie jak nie wiem co.
Dobra, pa!